Latem na wyspie Sodor zawsze jest mnóstwo pracy. Turyści zwiedzają okolice, jeżdżą nad morze, latają balonem i słuchają orkiestry. Pewnego ranka Edkowi bardzo się śpieszyło. Nie miał nawet czasu, by przywitać się ze Stefciem. Tomek ucieszył się na widok Edka. Skąd ten uśmiech? Zapytał. Jadę po orkiestrę dętą, odparł Edek. Jutro wieczorem będzie koncert. Uważaj na siebie, powiedział Tomek. Edek chciał jak najszybciej usłyszeć wspaniałą orkiestrową muzykę. Był tak podekscytowany, że nie zauważył gigantycznego dźwigu przenoszącego kocioł statku parowego. Dźwig obrócił się i kocioł wyrzucił Edka z szyb. Na wszystko patrzył Karolek. Te bezużyteczne lokomotywy ciągle wchodzą nam w drogę. Biedny Edek. Gruby zawiadowca zjawił się natychmiast. Zabierzemy cię do warsztatu, a orkiestrę odbierze Bercia. Edko, no. Tamtej nocy nad wyspą przetoczyła się burza. By naprawić Edka, mechanicy pracowali i pracowali i pracowali. Edkowi było bardzo smutno i bardzo mokro. W końcu zjawił się gruby zawiadowca. Proszę pana, kiedy oni skończą? Nie prędko, a orkiestra nie może czekać. Przykro mi, na koncert zabierze ich Bercia. Edek poczuł się jeszcze gorzej. Bercia odebrała orkiestrę i ruszyła przez wyboiste wiejskie drogi. Niestety czekały ją kłopoty. Nocna burza zalała drogę. Kierowca zdecydował się pojechać błotnistym skrótem.
Koła Berci ślizgały się i ślizgały i ślizgały. Utknęłam, jęknęła Bercia. Warczała i warczała, jednak jej koła kręciły się w miejscu. Autobus utknął. Muzycy się zmartwili. Nie możemy się spóźnić. Wezwijmy pomoc, zawołał szef orkiestry. Tymczasem do naprawionego już Edka podczepiono wagony. Słyszę muzykę, powiedział maszynista. To nie muzyka, to alarm, wysapał Edek i pomknął na ratunek. Muzycy ucieszyli się na widok swojego starego przyjaciela. Tak samo jak Bercia. Dziękujemy, powiedzieli muzycy. Koncert był wspaniały i podobał się wszystkim. A najbardziej Edkowi.